Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnej serii rzutów karnych. Tym razem gramy ekipą Chelsea, a naszym rywalem jest Olympique Lyon. Serię jedenastek zacznie Eden Hazard. Zobaczmy. Eden Hazard! Bardzo pewnie. O to chodzi. I zobaczmy teraz Lacazette kontra Thibaut Courtois. Kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku? Długi rozbieg Lacazette'a. Zobaczmy. Alexandre Lacazette! Świetnie Thibaut Courtois broni. No i czas na Fabregasa. Cesc Fabregas czy Lopez? Zobaczmy. Cesc Fabregas, ależ fantastycznie broni Lopez. No i czas na Morela. Morel czy Thibaut Courtois? Zobaczmy. Morel pod pachą Courtois niestety. Pada gol dla Lyonu. No i czas na Diego Costę. Czy Hiszpan da radę? Diego Costa, ależ pewnie. No i czas na Jaleta. Zobaczmy. Jalet! Niestety od poprzeczki wpada gol. No i czas na Nemanję Maticia. Serb, który zdobył w regulaminowym czasie gry bramkę i w rzutach karnych ją zdobywa. A teraz czas na Gonalonsa. Gonalons zmylił Courtois. I teraz Batshuayi. Zobaczmy. Jak Belg uderzy fatalnie nad poprzeczką. Lyon może to wygrać. Wystarczy, że trafią. Czy Fekir zdecyduje o ich zwycięstwie? Zobaczmy. Długi rozbieg. Nabil Fekir broni Courtois! Tak jest. No i czas na Azpilicuetę. Lewy obrońca Chelsea. Cezar Azpilicueta zmylił Lopeza. O to chodzi. I możemy to wygrać. Wystarczy obronić rzut karny. Tolisso. Tolisso. Pewnie zmylił Courtois. Niestety. I teraz czas na Kurta Zoumę. Środkowy obrońca z Francji. Kurt Zouma! Nie dał szans Lopezowi. No i teraz czas na Ghezzala. Ghezzal! A i w środek niestety. I teraz do rzutu karnego podejdzie Willian, skrzydłowy z Brazylii. Zobaczmy. Willian nie dał szans Lopezowi, brawo. I to może być decydujący karny. Ferri czy Courtois? Zobaczmy. Ferri bardzo lekko i Courtois to broni. Zlekceważył belgijskiego bramkarza Ferri i to się nie opłaciło. I to my jesteśmy zwycięzcą. Więc jak coś ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i zapraszam was na następne. Trzymajcie się.